Panie starosto, dwunastego sierpnia rozmawialiśmy o kwalifikacjach wstępnych uczniów do placówek podległych państwu. Rozmawialiśmy również o inwestycjach, jakie udało się przed pierwszym września jeszcze przeprowadzić albo trwają jeszcze na terenie powiatu łaskiego. Dzisiaj chciałbym porozmawiać dalej o oświacie, ale tym razem o wynikach poszczególnych szkół i wynikach maturalnych. Jak to wyglądało, panie starosto, u państwa w powiecie łaskim?
E, witam Państwa. Znaczy, powiem tak, no, jeżeli chodzi o liceum ogólnokształcące, bo może od liceum ogólnokształcącego e, zacznę, osiemdziesiąt trzy procent osób zdających maturę zdało pozytywnie.
Bardzo proszę.
Prawo do poprawki ma czternastu uczniów, a trzech uczniów nie zdało,
Przypomnijmy, że prawo do poprawki to yy, uczeń nabywa w sytuacji, w której z tych przedmiotów obowiązkowych, obowiązkowych nie zdał jednego egzaminu, tak?
nie zda jednego egzaminu. Tak, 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 tak.
Mhm.
Trzech uczniów niestety już nie będzie miało prawa do poprawki. Tutaj ta, to procentowo wychodzi, że osiemdziesiąt trzy procent mamy osób zdających maturę z wynikiem pozytywnym. Jeżeli chodzi o tak zwany ekonomik, no to tu niestety jest zdecydowanie gorzej niż było to w latach ubiegłych. Wynik jest pięćdziesiąt trzy procent. Na sześćdziesięciu uczniów trzydziestu dwóch zdało wszystkie egzaminy, osiemnastu uczniów będzie mogło poprawiać, dziesięciu niestety już w przyszłym roku dopiero. Jeżeli chodzi o zespół szkół mundurowo-technicznych, no ta szkoła oraz szkoła w Sędziejowicach ostatnimi laty nie miała wysokiej zdawalności matur i my chcemy to poprawić.
Mówimy o Ostrowie też, tak?
Wiadomo, że to nie od razu następuje. Tu mamy w zespole szkół mundurowo-technicznych w Ostrowie trzydzieści jeden procent. Tu pani dyrektor zastrzegała, że ta klasa, która w tym roku zdaje, jest klasą taką troszkę słabszą. W tamtym roku było to osiemdziesiąt procent, a w tym roku już trzydzieści jeden procent, więc widać to też po młodzieży, która akurat do tej szkoły idzie. I jeżeli chodzi o zespół szkół rolniczych w Sędziejowicach, to było czterdzieści trzy procent. E, także no nie wygląda to najlepiej. Ja uważam, że powinniśmy podjąć w całym kraju zdecydowane kroki odnośnie karty nauczyciela, odnośnie tego, aby tych nauczycieli, którzy sobie z młodzieżą nie radzą, no jednak łatwiej można było wymienić. Ja rozmawiam z dyrektorami też i wina tak naprawdę nie leży po stronie uczniów tylko i wyłącznie. Owszem, różni są ci uczniowie, ale też po stronie osób, które nauczają. I no niestety karta nauczyciela trochę wiąże dyrektorom ręce z tym, co właśnie zawsze rozmawiam z dyrektorami, to oni sami mówią, no, że po kilku nauczycieli to najchętniej gdzieś tam no, mogliby zmienić zawód i odejść, bo widzą, że jednak no, nie każdy, kto wybrał ten zawód, nadaje się do tego zawodu. Ja powiem tylko Państwu tak, Ten rok ci maturzyści, to jest taki specyficzny.
To właśnie, jeżeli pan pozwoli, przepraszam panie starosto, ale ja bym tak, myślę, że na głębsze analizy państwa i na rozmowę między innymi z naszą redakcją już teraz zapraszam w późniejszym czasie, bo myślę, że czynników, które wpłynęły na to, że statystycznie jak gdyby ta matura nie wypadła w skali kraju, czy u państwa zbyt dobrze, wygląda to tak, jak wygląda, ale myślę, że takich czynników, które wpłynęły na te wyniki, jest zdecydowanie więcej, dlatego też myślę, że tutaj na taką głębszą analizę przyjdzie jeszcze czas i na rozmowę o tym w większym gronie. Mam nadzieję, że już niedługo w studiu telewizyjnym będziemy się mogli spotkać na te tematy porozmawiać. Nie naciągam pana na w tej chwili wyciąganie takich konkretnych wniosków, panie starosto, i taką analizę, ale korzystając z okazji wrócę jeszcze do tego dwunastego sierpnia. Tam rozmawialiśmy również o przygotowaniach państwa placówek do pierwszego września. Pojawiła się kolejna informacja, pojawiły się rozporządzenia i dyrektywy, tak to nazwijmy, ministra Edukacji Narodowej. Sytuacja jest taka bardzo dynamiczna. Myślę, że państwo jako zarząd, pan jako starosta, przede wszystkim dyrekcje szkół na dzień dzisiejszy mają naprawdę bardzo dużo pracy.
Tak, oczywiście, panie redaktorze, szanowni państwo, no, mamy sytuację epidemiologiczną i ten COVID gdzieś tam się rozwija w jednych powiatach szybciej, w jednych powiatach wolniej. Wiadoma rzecz że jest, że na dzień dzisiejszy jeszcze prawie trzy tygodnie zostało do rozpoczęcia nauki szkolnej i ta sytuacja, czy to w naszym powiecie, czy to w innych powiatach, może ulec gwałtownie zmianie.
Może ulec zmianie całkowicie.
Ja rozumiem też ministra Edukacji Narodowej pod tym kątem, że każdy powiat, no ciężko jest rozpatrywać indywidualnie, jakby M E N ma całą Polskę pod sobą. Tutaj jeżeli chodzi o to, że będziemy podejmować decyzje, że decyzje będą podejmować dyrektorzy wraz z sanepidem, to na pewno nie jest zła decyzja. My jako organ prowadzący tak samo będziemy podejmować takie decyzje i będziemy, jeżeli będzie, będzie taka potrzeba, rzeczywiście będziemy szybcy w podejmowaniu decyzji, bo wiadomo, że ta epidemia no, nie może się rozprzestrzeniać w sposób taki niekontrolowany, więc jeżeli będzie tylko jakieś zagrożenie w którejś z placówek, natychmiast przejdziemy na naukę zdalną. Tak jak mamy trzy rozwiązania proponowane przez M E N, myślę, że w każdej szkole u nas może też być troszkę inne rozwiązanie ze względu właśnie na sytuację epidemiologiczną.
Właśnie tutaj powiedział Pan bardzo ważne słowa. Każda placówka, pomimo ogólnych wskazań Ministerstwa Edukacji, jest na tyle specyficzna, że będzie musiała dołożyć wszelkich starań i znaleźć takie rozwiązania, żeby młodzież, która, czego życzę uczniom i nauczycielom, mogli spotkać się pierwszego września, była bezpieczna i zdrowo wróciła po iluś dniach nauki do domu.
Tak, oczywiście. Przede wszystkim bezpieczeństwo, a dopiero drugą kolejną rzeczą jest nauka, bo jeżeli nie zachowamy tych wszystkich obostrzeń, aby to bezpieczeństwo zachować, ta nauka może potrwać tydzień, dwa tygodnie, być może miesiąc i szkoły będą na nowo zamknięte. Także przede wszystkim bezpieczeństwo.
Bardzo dziękuję Panie Starosto za te informacje. W kolejnych spotkaniach, Szanowni Państwo, już przed rozpoczęciem roku szkolnego postaramy się po prostu z Panem Starostą, z dyrektorami szkół powiatu łaskiego na bieżąco poinformować, jak ten pierwszego września rzeczywiście będzie wyglądał. Tak jak Pan Starosta mówił, to zależy od sytuacji i tego, co w danym momencie się po prostu, Szanowni Państwo, zadzieje.
Tak, zdecydowanie czekamy na pierwszego września i liczymy na to, że uczniowie rozpoczną naukę od pierwszego września.
My również życzę Panu, wszystkim mieszkańcom powiatu i uczniom może tych dobrych wakacji, na razie jeszcze tych trosk związanych z nauką mogą sobie troszeczkę gdzieś tam podarować. Dlatego też wszystkiego najlepszego. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.